Cześć, tutaj Maciej. Już mam naprawiony mikrofon, tak, więc ym, czasami jeszcze będzie bez mikrofonu, ale czasami z mikrofonem. W dzisiejszym odcinku to ja chciałem wam pokazać ogólnie o tym, o ciekawostce wielkiej w Robloxie, którą nie każdy wiedział. Jak widzicie, tu jest gracz o nazwie Roblox. Jest to pierwszy gracz w Robloxa, jest twórca Robloxa. Tutaj możecie zobaczyć o Users jeden, pierwszy użytkownik Robloxa. To jest jego oficjalne konto, mniej więcej tak wygląda, to jest jego grupa. No i wam pokażę, jak sprawdzić, którym jesteście graczami, którym jesteście graczami w Robloxie. Jak widzicie, tutaj dołączyli dwudziestego siódmego lutego dwa tysiące szesnastego roku. Dobra, no to teraz przejdziemy sobie na przykład na kanał mój, znaczy na mój profil. Zobaczymy, którym ja jestem graczem w, w Robloxie. A więc ja jestem graczem tutaj, o tu macie, którym jestem graczem. Tutaj, o. No, dobra, czyli ja jestem bardzo daleko, daleko po stworzeniu Robloxa od tamtego gracza o nazwie Roblox. Jak widzicie, możemy sobie sprawdzić jeszcze na przykład Przemiksa. Tego konto mu chyba zbanowali, jak coś słyszałem. Ale tutaj możemy zobaczyć, którym był użytkownikiem. On jest użytkownikiem... Hmm, właśnie nie wiadomo, bo go zbanowali. I jak kogoś zbanują, to jest taki znak zapytania. A więc no, w takich przypadkach nie zobaczymy. A wejdziemy sobie na Mendiego. Zobaczymy, jaki ma Mendy. Mendy, tu jest Mendy. To jest mój najlepszy youtuber, jeden z Robloxa. Dobra, tutaj macie, o, tu sobie wam podświetlę, patrzcie. Mendy, no, wcześniej ode mnie. On, on wszedł do Robloxa w dwa tysiące jedenastym roku. Ja wszedłem, już wam mówię, moi drodzy. Na dole sobie możemy sprawdzić naszego profilu w zakładce. Ja wszedłem, dołączyłem dwa tysiące siedemnastego roku, dziesiątego maja. A więc zaraz będzie, za cztery dni będzie moje urodziny stworzenia konta. Czwarte. A więc no, fajnie, jakbyście mi dali subika. Mam takie urodzinki robloxowe. No i właśnie w taki sposób możecie sobie sprawdzić, którym jesteście użytkownikiem w Robloxie. Ja chciałem jeszcze zaprosić na moją grupę w Robloxie i na Discordzie serwer. Linki będą w opisie. Są konkursy na Robuxy. No ja wam dziękuję, no i elo.